Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z otwierania 30 saszetek z Champions League Match Attax 2021-2022. Lecimy sobie. Miejmy cichą nadzieję, że coś wow nam sypnie. Znaczy, taką nadzieję mamy zawsze, a jak się kończy, tak się kończy czasami. Więc mówię, fajnie. Na początek kartę Crystal dostajemy. No Jezu, czemu oni mnie tak straszą? Niby człowiek wie, a jednak się łudzi. No niestety tak to wygląda. Bez hitów coś mi tak błysło. Arnold. Spoko, Arnolda jeszcze nie było. Aj, Calabria. Bennacer. Już jak nie chcą dać tego autografu, to niech... Henderson. What the fuck? Karta obcięta. Kluivert. Tutaj bez szaleństw. Myślałem, że ta karta jest wklejona, ale nie. No w poprzednim odcinku było wspaniale, bym powiedział. Naprawdę oddało super. Logo Realu Sociedad. Okej. Gulasić. Czekajcie, bo tu pomyliłem.
Chyba klub 100 jakiś będzie z tyłu. Tak jest. Tego jeszcze Cult Hero. Jest proelitka, nice. Kolejna. Upamecano. Był w poprzednim odcinku, jest też dziś. Shearer. Jakieś maile przychodzą. Pusty przelot. Kurde, jak człowiek wróci się tak... No 10 nie no. 12 lat do tyłu. I sobie tak właśnie pomyśli, żebym otwierał, że za, nie wiem, 10 lat będę otwierał tyle saszetek, to bym chyba chciał być w tych czasach już. Wtedy wiecie, po 3 saszetki to było coś wow. Teraz to widzicie, co się dzieje. To jest po prostu ogień. Ruben Dias. Okej. Kiwior. Rodri. No ale naprawdę będę pechowcem, jak przez 600 saszetek nie wpadnie mi ten Haaland. Mbappé. Nie będzie nic fajnego wtedy. Sebastian Rode. Cult Hero Larsson. Xabi Alonso. Cult Hero. Cult Hero Coman. No i ostatnia dyszka. No ale zobaczcie, jak słabiutko w ogóle. My tu tak se tam rozmawiamy o różnych dziwnych rzeczach, a tu jest porażka ogólnie.
Pires. To będzie klub 100. Tak jest. Pan Haaland. Go byśmy chcieli zobaczyć na innej karcie. Kolejny klub 100. Bastoni, okej. O, jest proelitka. Tyle dobrego, że jakaś limitowana. Sucic. Nie wiem. Nie wiem właśnie, która mi ta druga brakuje, ale chyba to nie był on. Ale fajnie, bo go jeszcze nie mieliśmy. Jest karta Energy. No to dobra, ostatnia dyszka zrobiła ten odcinek. Jeszcze żeby to była... Ach, Tchouaméni znowu. No ale ważne, że jest Energy. To jest najważniejsze. Już nieważne jak, ważne, że w ogóle wpada. Ale że Blacków nie ma? Dziwne. Krystale tu jeszcze jako tako dotrzymują nam Ronaldinho tempa, ale... Jest Nazario, jest Giroud. Panes. Znowu posklejane były. Gordon. No dobra, no ten odcinek na pewno ta ostatnia dycha uratowała, bo wpadła prolitka i jeszcze do tego karta Energy. I zobaczymy, co tutaj mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No 10, czyli standardzik. No według mnie odcinek jak najbardziej na plus. Norma utrzymana. Ja się cieszę, Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. I zapraszam Was oczywiście na grupę na Facebooku, więc piąteczka i siemaneczko. Cześć!